Siema, dzisiaj to ja, Filip, i dzisiaj gramy w takie samochody i no yy, ciekawe, jaki będę miał wynik, bo jak s- dobra, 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 sześć, siedem, six, seven, dobra, dobra, nie będę się tak wykupiał. Z drogi, śledzie. <laughs> Ale tu zabawne. Ach, dobra, nara. Żartuję. Jeszcze raz. No co? Dobra, ostatni raz, okej? Nie. Głupie samochody. Nie wytrzymam. Dobra, ostatni raz. Ostatni raz. Nienawidzę tej gry. Na razie.